Gotowi na zdrowy łyk? No to pora na kombuczę. Kombucha to nie tylko modny napój, to bomba probiotyków, która dba o zdrowie i dobre samopoczucie Twoich jelit. Te dobre bakterie pomagają utrzymać równowagę flory bakteryjnej, dzięki czemu trawienie staje się łatwiejsze. Ale to nie wszystko. Kombucha to bogactwo antyoksydantów, czyli najlepszych przyjaciół w walce ze stresem oksydacyjnym i chorobami przewlekłymi. Do tego ma właściwości przeciwzapalne, które pomagają zmniejszyć stany zapalne w organizmie. Potrzebujesz detoksu? Kombucha wspiera funkcje detoksykacyjne wątroby i ułatwia trawienie dzięki enzymom trawiennym. Twoja skóra też Ci podziękuje, bo pomaga w walce z trądzikiem i innymi problemami. Chcesz zrównoważyć poziom cukru we krwi i pobudzić metabolizm? Kombucha jest na to idealna, a dzięki swoim właściwościom antybakteryjnym i przeciwwirusowym wzmocni również Twój układ odpornościowy. Więc chwytaj butelkę i ciesz się jej musującymi, zdrowotnymi efektami. Na zdrowie!